Słuchajcie, lecimy z kolejnymi filmami, już się tro... <laughs> Dobra, bo myślałam, że sobie rozerwałam kieszeń. Dobra, już się trochę ściemnia, więc się sprężamy, lecimy dalej. E, słuchajcie, w dzisiejszym filmie chciałabym z wami porozmawiać o tym, a właściwie inaczej. Chciałabym obalić mit na temat tego, że często to słyszę od ludzi. Nie wejdę do twojego biznesu, bo ty na mnie zarobisz. I tutaj chciałabym ten mit obalić, wyjaśnić, o co chodzi. Przykładowo, idziesz do sklepu, kupujesz buty i płacisz za to pieniędzmi. Jest usługa za usługę, czyli wymiana wartości. A jak wiemy, pieniądze są środkiem wymiany, jak to pisał Joseph Murphy w swojej książce Potęga podświadomości, tak? Jeżeli ktoś czytał, na pewno wie, o czym mówię. I często właśnie ludzie piszą, że ty zarobisz na mnie. Wtedy ja tłumaczę spokojnie, że słuchaj, ja tobie daję wiedzę, daję tobie wskazówki, więc oczekuję, żebyś zrobił to i to, tak? Eee, więc yy, tak, zarobię, mam yy, tam określoną prowizję swoich zarobków, e, aczkolwiek jest to naturalne, że za swoją pracę mam yy, wynagrodzenie w postaci tego i tego, tak? I zawsze wtedy podaję taki przykład, że to tak jakbyś poszedł, poszedł, poszła do sklepu, właśnie kupujesz coś i ty płacisz za to pieniędzmi, a ktoś ci daje za to buty, tak? Czyli jest usługa za usługę. I yy, właśnie też yy, zastanawiam się, skąd się takie mity biorą, ale myślę sobie, że yy, mity często ludzie tworzą właśnie z niewiedzy. Tak samo stereotypy. Też stereotypy e, są tworzone właśnie z niewiedzy, z głupoty, z braku świadomości. E, I myślę sobie, że stereotypy to jest pewne uproszczenie, takie spłycenie, takie patrzenie powierzchowne, no i też krzywdzące, tak, że każda blondynka na przykład jest głupia i tak dalej. Tutaj stereotypów można wymieniać masę, ale według mnie każdy stereotyp jest krzywdzący. No, aczkolwiek no, sporo osób myśli stereotypowo, tak? No. Ja zawsze się wystrzegałam schematów, odkąd się zainteresowałam rozwojem osobistym i tak dalej. Poznałam w ogóle ten rozwój osobisty, zaczął mnie on bardzo interesować, bardzo mnie wciągnął. To po prostu wystrzegałam się jak tylko można stereotypów, schematów, utartych ścieżek, dróg na skróty i tak dalej. Dobra, to tyle, trzymajcie się. Hej!